Dzień dobry. Porozmawiajmy o tym, jak odnaleźć sens życia według Nietzschego.
Nietzsche w swojej filozofii mówił o wiecznym powrocie i śmierci Boga, co oznaczało, że sens życia nie jest dany z zewnątrz, ale trzeba go stworzyć samodzielnie. Według niego nie ma obiektywnego celu, więc to od jednostki zależy, jak nada sens swojej egzystencji. W jego filozofii ważna jest idea nadczłowieka, który potrafi przezwyciężyć nihilizm i stworzyć własne wartości. Zatem w tym egzystencjalnym podejściu sens życia nie jest czymś, co się odnajduje, ale czymś, co się tworzy. Co o tym myślisz?
Zastanawiam się, co w tym ujęciu znaczy pojęcie nihilizm.
Nihilizm w filozofii Nietzschego oznacza przekonanie, że życie nie ma obiektywnego sensu, celu ani wyższej wartości. Dla niego, po śmierci Boga i utracie tradycyjnych religijnych fundamentów, ludzie stają w obliczu pustki, gdzie wszystko jest relatywne i pozbawione ostatecznego sensu. To poczucie braku celu prowadzi do kryzysu wartości, czyli nihilizmu. Jednak Nietzsche widział w tym także możliwość, bo to właśnie z tej pustki człowiek może stworzyć swoje własne wartości i znaczenie. Jak myślisz, czy to otwiera drogę do wolności, czy raczej prowadzi do chaosu?
Myślę, że Nietzsche widział w tym drogę do wolności, możliwości samostanowienia o sobie, wręcz stwarzania siebie.
Masz rację. Nietzsche traktował nihilizm nie tylko jako kryzys, ale przede wszystkim jako szansę na wolność i samostanowienie. Pozbawienie życia zewnętrznego, narzuconego sensu daje przestrzeń do tworzenia własnej tożsamości i wartości. To swoisty akt twórczy, w którym człowiek staje się artystą swojego życia. W jego ujęciu tylko przez pokonanie nihilizmu i przyjęcie odpowiedzialności za siebie możemy stać się pełnymi, autentycznymi osobami. W pewnym sensie to zaproszenie do przyjęcia mocy i odwagi, by żyć w sposób, który jest zgodny z naszymi prawdziwymi pragnieniami, a nie oczekiwaniami społecznymi czy religijnymi. Czy to jest wizja, która ci odpowiada?
Tak, jak najbardziej. To jest wizja, która mi odpowiada. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.